Muzeum Iluzji.
Co? Chcesz? Ale iluzja. I ale fajna. Ja to, ja tą iluzję widziałam na YouTubie, wiesz? O Jezu.
Idź. No idź.
Chodź ze mną.
No idę z tobą. No idź.
Tu nie ma nic.
Sznurko, sznu, Sznurkolandia. No i co?
I tu.
Uważaj pod nogi.
O, co tam ma być? Ja się boję.
Nie wiem.
Chodź.
<laughs>
Jezus Maria.
Chodź. Fajnie, co?
Jesteś do góry nogami?
No, chodź. Chodź do mnie.
O!
To się tak kręci, wiesz?
O! Jezus Maria. O! Spadnę na dół! O! Ej, o nie! O nie, spadnę!
Co? Nie, nie spadniesz.
Spadnę!
To takie wrażenie tylko. Iluzja. Nina. Fajnie, co?
Nie, bo ty się schylasz.
Nie.
Uciekaj.
To stoi w miejscu, to się nie przechyla. Widzisz, wszystko stoi w miejscu, to tylko to takie wrażenie, iluzja. A patrz, tutaj, tutaj jest stała posadzka, patrz. Tu się nic nie dzieje, ale iluzja jest iluzją, tak?
Ale tam przechodziliśmy przez to.
A tu wszystko stoi, to się nic tutaj nie dzieje. Tutaj tylko takie wrażenie jest, że niby się coś tam, coś tam dzieje. O. Idziemy dalej.
Wow. Uuu. Jezus.
Wow. Chodź. Oh my god. U, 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 u. Dziadek.
Tak.
Tego już nie można dotykać, bo widać.
Może. Widzisz, kran, rur nie ma, woda leci. Widziałaś?
I, a może tak...
Kran, rur nie ma.
Ej, ale zakolorowali pewnie to, co nie?
No tak, ale widzisz, nie ma rur, jest kran, beczka, leci woda.
Ale zakolorowali pewnie znowu, co nie?
No, bajer taki. Leci woda i tak, i nie ma tutaj niczego.
Tak.
Wchodzimy tutaj.
Co to jest?
Idziemy. No chodź. Idź, idź, idź dalej. No idź dalej. Przestrzeń. Widzisz? Przestrzeń. Widziałaś? Przestrzeń.
I można tam iść?
Widzisz? Przestrzeń.
Halo? O.
To jest pomieszczenie zbudowane z luster. Wiesz? Luster. Fajne, nie? Same lustra naokoło.
Patrzysz.
A, tu się gra. Masz tyle ludzi na osobie. Siadaj. Polega na tym, że siedzisz i grasz z dwoma osobami.
Ale nie czterema.
Tak. I grasz w karty i kości, widzisz?
Ale jak? To przecież ta sama karta.
No. Z tyloma ludźmi tutaj siedzisz.
Ej nie, to same nie, ja nie gram. D.
trzy D, Angel.
To nie działa.
Anioł. Nina Anioł. O. No.
Nie wiem.
Dotknij palcem.
Co?
Dotknij palcem.
Nie. A ty?
Oj, dotknij.
Nie.
Kurczę, frak, no.
Gdzie teraz idziemy?
Dotknij. Widzisz, jak się zmieniają punkty?
O, bolało.
Dotknij naokoło tak.
Dotknąłem, bolało.
Jasne, że zabolało.
Uuu! Jeszcze nie. Zrób zdjęcie, okej? Uj. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, o, jest magii.
Chodź. Czekaj. Chodź.
Się boję.
Burza idzie.
Boję się.
Patrz ile tu nas dookoła, zobacz, lustra, ile ludzi. Widzisz ich?
Mhm.
Ile nin? Widziałaś? Ile nin jest dookoła?
Mm.
Patrz. Ja cię mam. Tysiące jak w Chinach.
I tam, tu, tu, tu.
Jak w Chinach, popatrz. Same takie odbicia lustrzane, widzisz? Jakaś tam burza, o.
Idziemy?
Co?
Idziemy?
Gdzie idziemy?
Tak.
Dalej?
Idziemy. Się siada i co? Siadaj.
Co?
Nie wiem właśnie. Siadaj. Siadaj, siedź.
Nie, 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 nie.
Siedź, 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 siedź. Zobaczymy, co będzie się działo. Siedź, siedzimy.
Jesteśmy niewidomi.
No siedzimy. Patrz, nie widać twojego odbicia, widziałaś? Patrz. Teraz jest widać.
Nagraj mnie.
Patrz. A teraz, patrz, mamy odbicie, pomachaj.
<laughs>
Pomachaj. O, a teraz zobacz, gdzie będzie Nina?
Pa.
Ciao, to jak w filmach, bye bye i samo krzesło, widzicie? I Niny nie ma, siedź! Niny nie ma.
Jest.
Z powrotem jest. To złudzenie optyczne, tak jak w filmach mamy. O, aktor.
Ale patrz, jeszcze raz nagraj.
Aktor jest i zaraz aktora nie ma. Fajne, co?
No, i tak w filmach. Pa, pa, pa.
No, patrz. Tutaj Nina jest, patrz.
Ja znika.
I zaraz Niny nie będzie, tylko krzesło puste. Widzisz? A tu Nina siedzi, ale nie ma odbicia w lustrze.
Ej, ale zamknijmy drzwi. Jest.
Uhu!
Zamknij drzwi.
Przebacz mi, Brunhildo! Uhu! Gdzie Nina? A tam jest Nina.
<laughs> Jeszcze.
<laughs>
<laughs> Jeszcze nagraj, okej?
Hu, hu.
Okay? E, e.
No, tam twój duch siedzi.
Pa.
No. Duszku, pa, pa. Ciao. I zostaje tylko Nina, a krzesło zostaje puste. Nikogo nie widać. Wracaj.
<laughs>
Nie oszukało cię krzesło, widzisz?
Idziemy?
Idziemy. A teraz jesteśmy w jakimś tam komorze przestrzennej. Tu się czujemy, jakbyśmy byli wysoko, wiecie. Nie wiem, czy to widać. Gdzieś na szczycie jakiegoś wieżowca. Fajny bajer, co prawda.
Patrz, tu jestem do góry nogami.
A tak naprawdę to tylko
Nie mów.
światełka choinkowe. Pokoik z lustrami. Światełka są niebieskie, puszczone tylko tu. Oddają miliona, miliardami światełek. Bajer w łazience. Widzicie, możecie sobie takie łazienkę zrobić.
Rzucić na ten, na ścianę lustra, bo to są tylko lustra, ale bajer jest niesamowity. Nie Nina? O.
Mhm.
Przestrzeń. Lustra stwarzają i widać, jakbyśmy byli oho, ho, na trzysetnym piętrze. Byśmy spadali na głowę, a tak naprawdę tu mamy buta. O, nie wiem, czy widać.
Ale...
O, tutaj to jest posadzka, ale przestrzeń jest.
I patrz. Patrz, jak się tam zapatrzysz mocno, no to będzie tak.
No i tam Nina na wyspie z dziadkiem, a ta same wyspy się teraz potworzyły, bo to jest taka... O.
Wtedy jak się mocno zapatrzysz, to będzie tak bardzo szybko.
Mhm. Tam na wszędzie widać daleko. Naokoło. W pustym lesie. O, tak sobie stoimy, ale tam ta iluzja taka stworzona
Chodź.
jest bajerem w ogóle.
Pa, pa.
Pa, pa. Jakieś kolejne pomieszczenie
O Jezu. Wow.
jakimiś tam
Iluzja.
bombkami podobne do tamtego.
Mm, mm. Idziemy?
Poczekaj, no to co się tak nudzisz?
No tylko.
Popatrz do góry, na dół, zobacz jak tam wysoko, zobacz jak, jaka przepaść nad tobą.
Wow, ej, ale jakby na mnie kula spadła.
No, zobacz jaka przepaść nad tobą. Tam Nina jest też na dole. Jakbyśmy w kosmosie byli. No, patrz.
I tam widać, jakbym tu była i każdy się na mnie patrzy tu i tu.
No. No widzisz, to ty się sama na siebie patrzysz. Tam jest nieskończoność nin do dołu, tak samo jest nieskończoność nin do góry. Tak zwana iluzja. No, tak się filmy robi, wiecie. W ten sam sposób. Jeżeli się chce stworzyć, patrzcie ile tutaj ludzi jest. Znaczy my to jesteśmy ludzie, ale z nas ile tutaj, prawda, zrobili. Tak jak w Chinach wojsko. Dwóch żołnierzy, a można zrobić miliardy. O, i ta iluzja przedstawia rzut cienia i zwróćcie uwagę na cień. Cień nie, nie jest czarny, szary, tylko cień tutaj stwarza efekty kolorowe. Bardzo rzadka spotykana sytuacja. Nina w cieniu jest kolorowa, bo jak idziemy, to mamy szary nasz cień, tak? A teraz patrzcie, kolorowe, o, kolor jest. Widzicie?
Cień jest kolorowy.
Tak.
Gram.
Wow, wow.
Idź.
A spotykamy się tam, okej?
Okej.
Wow, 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 wow. Wow, wow.
To jest świat sznurków.
Wow.
Jak kukurydzy.
Chyba bym się pogubiła.
Co?
Bym się pogubiła.
Nie pogubisz się. Żyjesz? Nina.
Chodź, dziadek, ze mną. Cały świat się kręci.
A to jest takie wrażenie, że jak stoisz tutaj, to mamy takie wrażenie, że się kręcimy razem z tym wszystkim, wiesz?
Jezus Maria.
Nie?
No, ale to wygląda jak...
Że lecimy w kosmos.
I ja.
A stoimy w miejscu, wiesz?
I, ale ja czuję, jakby to się przekręcało.
To jest iluzja.
Ale patrz.
Wrażenie.
Jestem, jestem do góry nogami.
Tak, tak jakby budynek się obracał, tak? Widzisz?
Do góry nogami.
Tak.
Wow.
Jakbyśmy się obracali do góry nogami.
Wow.
Taki bajer, nie?
Mogę mieć taki w domu.
Tak, po co ci? Taki w domu.
Ale patrz.
No.
Ui.
A się czujemy, jakbyśmy się przewracali, nie? Widzisz, jak to jest? Wrażenie, iluzja.
Ej, a chodź tu ze mną.
Iluzja, Nina.
Wow, jak w kukurydzy.
Jak kukurydzy.
Lulu. Ale fajne. Ja bym chciała mieć takie przeszkoda do mojego pokoju w domu, wiesz?
Przeszkody, żebyś mamy nie widziała, tak?
<laughs>
<laughs>